Fajnie to działa. Podoba mi się. Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj fotowoltaika balkonowa w wersji, powiem wam, takiej konkretnej i na wypasie. Także mamy fotowoltaikę do minimum 1200 W, bo pod to urządzenie można śmiało podpiąć dwa panele pod 600 W peak, producent na to zezwala, a później z tego możemy odzyskać nawet 800 W, podłączając mikroinwerter na wyjściu albo podłączając, słuchajcie, powerbanka. I tu mamy magazyn energii 1 kWh. Z tej strony mamy tak, układ MPPT, czyli możemy to ładować. To jest magazyn energii, powerbank, wszystko w jednym tak naprawdę, tylko nie jest kompletny. STORCube. Możemy to ładować mocą 1200 W do max 55 V, czyli VOC paneli nie powinno przekraczać 50 V, czyli 1200 W możemy wprowadzać, gromadzić energię w takim klocku, który ma 1 kWh. Takich klocków można tutaj poskładać 5, także można zrobić 5 kWh. To może stać na zewnątrz bez żadnego problemu. IP65 albo 67 jest, także deszcz na balkonie i wszystko, co jest z tym związane, mu nie grozi. Są wersje też S1000 Pro z matami grzewczymi, ale powiem Wam, no, podgrzewać coś, tracić energię na podgrzewanie czegoś, to lepiej to wnieść do pomieszczenia i nie podgrzewać na zimę. Tak mi się wydaje, że jest prościej. <clears throat> A <clears throat> przez okres, nie wiem, 9 miesięcy w roku, kiedy nie ma przymrozków, może być na zewnątrz. I później z tej baterii, że tak powiem, wychodzimy sobie tutaj. Tutaj widzicie, aplikacja świeci się, świeci się, zaraz pokażę Wam. Ustawia się moc wyjściową, można sobie ustawić 150 W, od 50 W do 800 W na wyjściu. Podpinamy sobie to pod takiego powerbanka albo jakiegoś innego. Tutaj zobaczcie, macie przewody, które dajemy przez okno, takie płaskie przewody, także nie trzeba wiercić dziury w ścianie, kombinować. <coughs> Kurde. Tylko wrzucamy przez okno. Najlepiej takie, które się nie jest często otwierane, żeby no nie przetrzeć tych przewodów, prawda? I podpinamy to pod powerbanka. Także tutaj w takiej sytuacji na przykład mamy tutaj 1 kWh, tu mamy 2 kWh, także mamy 3 kWh pojemności. Idźmy dalej, słuchajcie.
Temat taki fajny, że jedno z drugim się dogaduje. <clears throat> Kurde, normalnie tam jest laser CO2. Przed chwilą był tutaj wypalany i coś się nakopciło i teraz mnie gryzie w gardło. Ale lecimy dalej. To urządzenie ustawiamy na 800 W na wyjściu. Ładujemy tutaj. To urządzenie ma tylko 700 W może przyjąć i on nie ma z tym problemu. Ogranicza moc tylko do tego, ile może przyjąć po prostu powerbank. Jeśli powerbank się naładuje do pełna, to wtedy tutaj zostaje odcięta moc i tutaj też zostaje odcięte, że tak powiem, wysyłanie do tego powerbanka. Jeśli to się naładuje do pełna, to wtedy z paneli też jest odcięta moc. W drugiej części filmu pokażę Wam, jak to działa na zewnątrz, kiedy świeci słońce, bo teraz no niestety ciężko złapać tą energię, ale będzie pokazane, jak to działa na zewnątrz. Fajnie mi pokazać, jak to ogólnie działa. Także już wiemy, z czym mamy do czynienia. Panele, ładowanie, rozładowanie, ładowanie, rozładowanie już na 230, na 12 V, na co chcemy. Fajna rzecz jeszcze jedna, nie wspomniałem, że tutaj nam wychodzi 50 V. Dlatego możemy osiągnąć te 800 W na wyjściu, bo jest 50 V, a nie 12 V. I to jest bardzo dobra rzecz. Także podchodzimy tutaj teraz zobaczyć, jak to działa. Słuchajcie. Także ja tutaj się przygotuję. Pyk. I zobaczcie. Ze StorCube'a w tym momencie wychodzi nam 100 W. Tak jest ustawiony 99 100 W. Tu musimy tego kolega kliknąć. No ten pokazuje, że dostaje 112 W. Także to jest zawsze jakieś chocki, klocki w tych systemach, przekłamanie tych podliczników. Film, jak to ustawić, dam Wam w opisie filmu całościowo. Także tutaj takie podstawy, które będą najczęściej używane, czyli ręczne dobieranie mocy. I zobaczcie, dobieram sobie teraz maksymalną moc 800 W na wyjściu. Pach. Można tutaj ustawić też inteligentne tematy. Po to tu jest właśnie, słuchajcie, o takie gniazdeczko, że jeśli tutaj do tego urządzenia podłączymy mikroinwerter i wstawimy, że tak powiem, inteligentne, w domu sobie wstawimy inteligentne gniazdka, to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przez te inteligentne gniazdka będzie przypłynął prąd, będzie pobierana energia, to właśnie ten STORCube będzie to nam oddawał do sieci wewnętrznej, żeby niepotrzebnie nie oddawać do sieci. Także taki off-grid razem z siecią, powiem Wam, bardzo fajna, bardzo fajna rzecz.
Joj. No i dobra, słuchajcie. Rozpędza nam się 600 watów. Tu już pokazuje, że dostaje 717 watów. Także też tu jest połączenie przez Wi-Fi między jednym a drugim. To pewnie jest opóźnienie po prostu w tej całości. Ale zobaczcie, 650 watów, a jest 800 ustawione. Także on dojdzie do tej granicznej i więcej nie puści. 648, także o, widzicie, tutaj pokazuje nam tak, a tu pokazuje, że wchodzi 700 watów. No ja już się do tego, powiem wam, przyzwyczaiłem po prostu, że tu coś pokazuje, tam coś pokazuje, ale widać, że to współdziała i to jest właśnie ważne, że to jedno z drugim współdziała. I zobaczcie, tutaj jeszcze wam pokażę, jak są połączone panele, bo wychodzi przewód, prawda? I przewód od razu jest z pająkiem, jak ja to mówię, rozdzielaczem, że można podpiąć do tego od razu dwa panele. Opisane jest, tutaj mamy dwójeczki, tutaj mamy jedyneczki, także jak widzicie tutaj, tu są akurat panele 435, ale producent dopuszcza, że może wejść sobie 600 watów, także już praktycznie cały balkon macie zajęty. To macie na zewnątrz, nie ma problemu. Wszędzie tutaj skręcane wszystko, odporne na wodę. Jeśli stawiacie słupki jeden na drugi, to tylko się po prostu wklikuje. Pod spodem też, jakbym go obrócił, są też dodatkowe wejścia, wyjścia. To jest raczej, to jest pierwsze, później dodatkowe baterie już są jako baterie. Ta jest, że tak powiem, zarządzająca. I wychodzimy, cyk, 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 elegancko. Przechodzimy sobie przez jakieś okienko. No drzwi nie, okno, najlepiej tam, gdzie się niczego nie otwiera. Wszystko MC4, klik, klik, klik. Ja tu nic nie zarabiałem, to wszystko jest w zestawie. To już jest pod powerbanka, takiego czy innego. Tyle i się ładuje. Zobaczcie, ładuje się elegancko. Jeśli damy jakieś obciążenie, to będzie pobierane wszystko na bieżąco, to co się ładuje i plus podbierane, jak zabraknie oczywiście z baterii powerbanka, bo z powerbanka można 2400 W obciążyć, ale jak go obciążymy na jakieś mniejsze obciążenie, że tak powiem, to będzie to jeszcze lepiej działać. Także bardzo fajny temat, super. Super, że to się dogaduje jedno z drugim, nie trzeba nic tu kombinować. Ten widzi napięcie, ten widzi napięcie po prądzie. Temat widzicie, jak wygląda i czekam na pogodę. Wyniosę to na zewnątrz i pokażę Wam, jak to działa już jeszcze właśnie ładowanie tutaj tej baterii i rozładowanie dalej. Także żeby to już był kompletny temat. Także czekamy na słoneczko i tyle. No to do zobaczenia.
Fajnie to działa. Podoba mi się. Także podejdźmy. Słuchajcie. Mamy panele to co były. Kurde, ile tu jest? 435, także mamy 870 watów. I tak, wchodzi nam to tutaj przez rozdzielacz do baterii zewnętrznej. Właśnie tutaj, właśnie z tym może być problem, z tym słońcem. Ale widać, o, zobaczcie, tutaj mamy jeden panel daje 411 watów, drugi daje 408, także bardzo fajnie to sobie tutaj sypie. I muszę to dać niżej. Kurde, bo jest, powiem wam, masakra. O, super. Widzicie, jak ładnie leci? Tutaj nam leci do baterii 800, no nie ma sumy akurat. A z baterii nam wychodzi 643. I już to stawiam. O, jeszcze tutaj coś naciskałem. Nie lubię pod słońce nagrywać. Ale nie mam za bardzo tu wyjścia. A nie, mogłem stolik tak postawić. I byłoby prościej. No i dobra, już teraz jesteśmy w tym momencie. I zobaczcie, i to wszystko nam tutaj leci teraz do powerbank. 720 pokazuje watów. Także tak jak wam mówiłem, jak widzicie z paneli ładujemy to, później ładujemy to, albo na bieżąco po prostu energię z paneli przelatuje przez tego, ładuje nam powerbanka do pełna. Jak się powerbank naładuje, ładuje nam baterię do pełna i dopiero wtedy odcina. Wieczorem rozładowujemy powerbanka, on w międzyczasie pobiera z tego urządzenia też i macie taki tandem tak naprawdę. Co to więcej mogę wam o tym opowiadać? Widzicie, jak to działa? Jak dla mnie bomba, elegancko. Elegancko ze sobą współpracują, także standardowo linki do tych produktów w opisie. Ja dziękuję za suby, lajki, komentarze. Suby, lajki, komentarze. Za kawy też <laughs> dziękuję serdecznie. O, już się sąsiad zaczął porla orać, także będzie pyr, pyr, pyr. Ale trudno, trzeba kombinować. Także szczęścia, zdrowia, pomyślności, trzymajcie się i do następnego. Cześć!